Witajcie w Dolinie Zombie. Moi drodzy, przespaliśmy się do następnego poranka. Tak wygląda moja postać. Trochę tutaj doświadczenia nabiłem, ponieważ minęło kilka godzin od naszego ostatniego spotkania. Oczywiście kilka godzin w grze. Jestem tutaj, ponieważ podczas eksploracji starego obozu i pozbywania się truposzy okazało się, że jeden z magów niespodziewanie pojawił się w pierścieniu otaczającym ten zamek, no i umarł. Musiałem przyzwać go kodami i okazało się, że on ma dla nas zadanie.
Ej, strażniku!
O co chodzi, Drago?
A, to ty. Dobra, nieważne. Mam do ciebie sprawę.
Jaką?
Damarok jest zajęty chorym, więc się tym nie zajmuje. Mianowicie chodzi mi o zbadanie tkanki zombie. Sądzę, że dzięki temu możemy zyskać dokładniejsze informacje, które pozwolą Damarokowi na skuteczniejszą pracę nad lekiem. Dlatego muszę prosić cię, abyś odnalazł, i tu bardzo ważne, świeżo zarażonego zombie i odciął mu, dajmy na to, kawałek uda.
Świeżo zarażonego?
Tak, wirus będzie łatwiejszy do wykrycia i przebadania. Nie mam pojęcia, gdzie mógłbyś poszukać takowego zombie. Tutaj niestety, ale ci nie pomogę.
Cholera, w takim razie prędko go nie odnajdę.
Jesteś dość pracowity, każdy to docenia. Myślę, że niedługo sam napotkasz okazję do zabicia takiego zombie. Więc tak naprawdę jest to zadanie do zrobienia przy okazji.
Właśnie też mi się tak wydaje. Dobra, będę czujny.
To dobrze, bardzo nam to pomoże.
No i pięknie, moi drodzy, także przypadek sprawił, że udało nam się ogarnąć to zadanie, bo tak to bym nie wiedział o jego istnieniu. Jeszcze między nagraniami udało mi się trochę posprzedawać tutaj rzeczy chyba Egonowi lub któremuś tutaj z tych handlarzy, którzy występują tutaj w tym wewnętrznym pierścieniu zamku, czyli de facto zamku, no bo zewnętrzny pierścień to składa się na stary obóz. My lecimy teraz do areny, ponieważ w arenie znajduje się komora, do której mamy klucz i mam nadzieję znajdę tam jakieś ciekawe fanty. Chciałbym, żebyście przy tym byli, bo wydaje mi się, że dzięki temu nasz Bragus będzie silniejszy. A tutaj w starym obozie dość dużo zombiaków zostało już przeze mnie pokonanych. Ten obóz jest bezpieczniejszy, natomiast nie wszystkie zombie jeszcze pokonaliśmy, bo ja staram się wybijać te zombie do następnego dnia, czyli jak widzieliśmy się ostatnio siódmego dnia, no to tak, żeby ósmy dzień zacząć już razem z wami. Dobra, to mamy ten klucz, chyba to jest do tej komory. Dokładnie, mamy, proszę bardzo, maska gladiatora, chłopski miecz, skórzany kołczan i skrzynię.
I skrzynię możemy otworzyć, mamy miecz zwycięstwa, bełt i strzałę. I lekko kuszę, super. Czyli nasz ekwipunek wzrasta. Dobrze, z tego co tutaj możemy zdobyć, no to jest chyba wszystko. Teraz udamy się w pobliże chaty Cavalorna, bo tam tak naprawdę ostatni raz się widzieliśmy. Więc ja jeszcze tutaj z wami założę te rzeczy, bo chyba zobacz, miecz zwycięstwa to mamy dwa, no to lepszego nie będziemy mieli. Ale maska gladiatora daje nam jakąś ochronę już i to jest bardzo fajne. Coś więcej? Nie. Amulety, które mamy, to nic nam więcej nie dają. Tutaj jeszcze poczekam z tą rośliną, może będzie jakaś alchemia do wykonania, więc te słoneczne ziele będzie więcej warte. Dobrze, moi drodzy, tak wyposażeni i tak jak widzicie teraz z tymi statystykami udajemy się w pobliże chaty Cavalorna i też tam się zobaczymy. No i jesteśmy na ścieżce prowadzącej do Cavalorna. Ja jestem ciekawy też tutaj tych ziół, które możemy znaleźć po drodze, więc chciałbym zebrać przynajmniej z wami, tak żebyście widzieli, że one tutaj są. Zioła uspokajające. Co one w ogóle robią? Redukują stres o 20 punktów. No dobrze wiedzieć, że coś takiego tutaj jest. Tutaj chyba wszystko zgarnęliśmy. Jest sobie Cavalorn. Bardzo fajnie, żyjesz gościu. Ryżówka. Zgarniamy. Tutaj też udało mi się zombiaki pokonać, więc tą ścieżkę mamy trochę oczyszczoną. Nie powinna stanowić dla nas jakichś większego wyzwania, większych trudności nam nie powinna przysporzyć. Tutaj co mamy? Tu mamy szczaw błękitny. Też jestem ciekawy, co to jest. Więc zaraz sobie sprawdzimy. Szczaw błękitny. Gdzie to może być? Dobra, mam. Bonus do maksymalnych punktów życia 12. No to warto w takim razie zbierać. Jestem ciekawy, czy alchemia tutaj funkcjonuje. To jest strzała jakaś, ale nie wiem, czy ją mogę zgarnąć, czy nie mogę zgarnąć. Warto w takim razie to zbierać. A tutaj co jest jeszcze? Aha, tutaj jakieś rośliny w powietrzu, błąd graficzny, okej. Warto w takim razie zbierać, no bo może ta alchemia będzie, a jeśli jej nie będzie, no to zawsze 12 punktów to jest coś fajnego według mnie. Dobra, jagody, no bo jednak tam statystyki rosną, prawda? Tak mi się wydaje. Dobra, tutaj, moi drodzy, tędy powinniśmy pójść, bo zgodnie z tą mapą, którą mamy w tych pismach... O, to jest ta mapa od Gomeza. Dokładnie tędy. Tędy powinniśmy się tam dostać. Tutaj widzę jakiś list, natomiast my nie do końca tamtędy nie pójdziemy. Mogę to podnieść? Bragus.
O, kartka, mogę. Dobra, przeczytajmy ją. Pisma, tu jest ta kartka. Znalazłem ją na drzewie. Witaj, jeśli to czytasz i potrzebujesz pomocy, to bardzo dobrze, że znalazłeś tę kartkę. Wraz z moimi przyjaciółmi skryliśmy się w jaskini nieopodal starej kopalni. Znajdź nas, a pomożemy ci, dobry człowiek. Okej, na pewno ich znajdziemy, natomiast to, co my chcemy, to nie udać się tędy, a udać się tędy. Tędy górą, tak żeby po prostu kilka zombie załatwili za nas strażnicy, no i zdobędziemy dzięki temu dodatkowego expa, co powinno pozwolić nam zdobyć kolejny poziom. Ja zapisuję grę i lecimy. Moi drodzy, podejście number 4, ponieważ no, staram się być jak najbardziej skuteczny, a zależy mi na tym, żeby przynajmniej zdobyć poziom na tych zombiakach, więc muszę tutaj trochę pokombinować. Staram się obiegać te zombiaki, no, dawać czas strażnikom tak, żeby mieli czas je pokonywać. Natomiast czy to się wszystko uda? No nie wiem. Tutaj strażnicy widzę, że już tutaj te zombiaki atakują. Ja sobie tutaj biegam między nimi. Bardzo, bardzo. To jest 130 expa już weszło. Bardzo uważnie, żeby kolejny exp do mnie wpadał.
No chodź.
Proszę bardzo. Rzeźnika najlepiej tutaj pokonać. Tak, bo to jest najwięcej expa. Tak jest. I mamy kolejny poziom tak naprawdę. Głównie o to nam chodziło. Udało nam się 48 295. No i to jest całkiem, całkiem dobry wynik, dlatego sobie tutaj zapiszemy pod tym X-em, bo czemu by nie. Dlatego polecam zapisywać. No, wyskoczył mi błąd po prostu przy zapisie, więc jeszcze raz musiałem tutaj tych zombiaków pokonać. Udało mi się jednego zombiaka więcej tak naprawdę zabić, dlatego mam ciut więcej punktów
O, ktoś nowy.
doświadczenia zdobytych.
Jestem Hektor, strażnik w tym zasranym obozie.
Jakie masz tu zadanie?
Jestem wartownikiem. Całymi dniami i nieraz nocami muszę stać na warcie i pilnować tego wejścia do obozu. Jestem zmęczony. Naprawdę potrzebuję odpoczynku.
Oktawian co prawda mnie zmienia, ale i tak to nie wystarczy.
Czekaj, czemu wy pilnujecie tego wejścia? Jakim cudem zombie miałyby tędy przychodzić?
Pod wodą. Wiem, że brzmi to dziwnie, ale zombie są przecież martwe, więc nie są w stanie się utopić. Po prostu przechodzą sobie po dnie.
O, widzę, że masz włócznie na plecach.
Tak, niezwykle skuteczna broń przeciwko licznej grupie truposzy. Zasięg to jest coś, co daje wielką przewagę. Z łatwością mogę dzięki niej trzymać grupę zombie na dystans i atakować te, które zdecydują się zaatakować. No ale raczej się im to nie uda, aż tak długich łap nie mają. Jednak niestety rany kłute, a już na pewno uderzenia drzewcem nie robią zombie tak wielkiej krzywdy jak cięte. Dlatego włócznia w starciu 1 na 1 z zombie ulega dobremu mieczowi. Ale mimo wszystko niezwykle przydatna broń.
Trzeba przyznać, że dobrze dialog nagrany. A co ja wam wspomniałem? Tak, wyskoczył mi błąd Access Violation, dlaczego tak wygląda rozkład tych zwłok, jak nie wyglądał wcześniej. Ja sobie grę tutaj zapiszę tutaj pod A. Chyba najlepiej. No i co zrobię? Pobiegnę. Oczywiście schowam pochodnię, bo mi będzie przeszkadzała. No i co chcę zrobić? Jeszcze raz zapiszę, żeby tych błędów uniknąć. Jeśli zbiorę tutaj ekipę, ja wiem, jakie zadania będą, bo już podchodziłem do tego kilkukrotnie, żeby jak najbardziej zoptymalizować tutaj wynik mojego bohatera. Chodzi o to, żeby tutaj te zombiaki nie zaatakowały obozu. To jest o tyle istotne, no bo jak zaatakują, no to my stracimy tego expa.
Twoja kolej.
Więc warto uważać i nie dać się trafić przede wszystkim. Chyba teraz mnie jeszcze nie trafił. Tak jest, jeden zombie załatwiony. My musimy tutaj naprawdę lawirować ostro i uważać, żeby po pierwsze nie zostać trafionym przez tego roznosiciela choroby, dwa, żeby żaden zombie nawet się nie zbliżył tutaj do bram obozu, bo jak się zbliży, no to niestety po naszym expie, nie? Dobra. Tak jest. Tutaj mamy kolejnego. Łowca, o, trafił nas, ale łowca jest na szczęście o tyle dobry, że jakby sam podbiega i nas próbuje atakować.
Tak jest. Dobra, trochę zdrowia straciliśmy, ale to nie jest najważniejsze. Dobra, ten łowca niech podbiegnie. Łowca będzie za nami biegł, to jest dobre. Okej, roznosiciel choroby też tutaj jest. Chodź. Biegniesz? Dobra, gdzieś się zagubił. Najważniejsze. Najważniejsze. Dobra, strażnik jest najgorszy, bo jest najbardziej opancerzony. To mnie najbardziej denerwuje w strażniku zawsze. Ma najwięcej HP. I najlepiej go sobie po prostu zostawić nawet na koniec rozgrywki, jeśli macie tutaj ten problem z zombiakami, który ja też chciałem. Dobra. Ja chciałem rozwiązać indywidualnie, ponieważ gdybym to zrobił razem ze strażnikami z obozu, to by mi zabrali expa, ale ja tego nie chcę. Dobra. Dobra, tu załatwiony. Jeszcze tutaj ten roznosiciel choroby. A nie, to jest toksyczny zombie, przepraszam. Oni go nie trafią, jeśli ja go będę tak trafiał cały czas. I jest ekstra. 240 expa. Widzę, że żaden tutaj zombie nie przyszedł, no bo by gdzieś leżał trupem. Trochę z życia straciłem, natomiast to nie jest najgorsze. 11:22, zaraz się będę mógł przespać, jeśli tutaj jest jakieś łóżko. Mam nadzieję, że jest. Grę zapiszmy, bo udało nam się tutaj pokonać te zombiaki. <laughs> Bardzo mnie to cieszy. No nie chcę tracić miksturek, bo może będą jakieś miejsca, gdzie nie będę mógł się przespać.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Może to jest właśnie takie miejsce. Aczkolwiek liczę na to, że można.
Od razu wiedziałem, że...
O, jest. Można. No to śpijmy do południa.
Nie chciałbym być teraz.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Pięknie. Godzina 12. Max.
Ludzie zawsze gadają.
Maksymalnie wykorzystujemy tutaj
To nie było zbyt mądre.
Diabła. To się chyba nigdy nie skończy.
postać. Dobrze. Tam chyba żadne zombie nie przyjdą, bo już by szły.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Mam taką nadzieję przynajmniej, bo tam też są po drugiej stronie zombiaki. Po drugiej stronie obozu. To, co jeszcze chcemy zrobić, to tutaj są jeszcze dwa zombiaki, też bym chciał je zabić. No bo co mi mają bruździć potem na polowaniu? Uprzedzam fakty. Trochę szkoda, że wam o tym mówię.
Twoja kolej.
Natomiast lepiej sobie tutaj wyczyśćcie. Jeśli chcecie po prostu mieć maksa z doświadczenia, no to polecam jednak tutaj pozbyć się tych zombiaków. Szczególnie, że to są bardzo proste zombie, nie wymagające jakiegoś większego tutaj większego wysiłku. Ale się tutaj zająknąłem, no bo jednak to jest pewien problem tutaj walczyć z tymi zombiakami i jednocześnie komentować rozgrywkę. Bardzo, bardzo fajny mod, natomiast dosyć wymagający, jeśli walczymy ze stadem zombie, ale widzieliście, nawet sobie poradziłem. Wystarczyło po prostu podejść do tego strategicznie podejść, czyli wyciągnąć zombie ile mogliśmy od obozu tutaj z tych strażników, tutaj tych myśliwych, łowców, czy jak oni się tam zwą, no i załatwiać ich pojedynczo. Dzięki temu mamy maksa, jeśli chodzi o expa, no już 50 tysięcy, całkiem nieźle. Natomiast dalej jestem ciekaw, jak to będzie, jeśli chodzi o broń jednoręczną, dwuręczną, łuki, kusze, bo moja postać się w ogóle nie rozwija. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, kiedy będzie mogła się rozwijać. To mnie trochę martwi, jeśli mam być szczery. No i jeśli macie jakieś tutaj porady dotyczące tego, czy mi się coś w grze <laughs> sknociło, czy faktycznie ta wersja Zombie 2.2 ewolucja to tak wygląda, dajcie mi znać w komentarzach.
Chciałbym być teraz w jego skórze.
Ja tutaj lecę pogadać z tym szefem obozu, no bo w końcu już wyczyściłem tutaj tereny, no i wydaje mi się, że na spokojnie mogę zająć się wykonywaniem zadań.
Pogadajmy lepiej o... Lepiej się do tego nie mieszać.
Przysyła mnie Gomez. Mam odebrać raport.
Raport powiadasz? Powiedzieć ci, co tu się dzieje?
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Jest beznadziejnie, zapasy się kończą, praktycznie w ogóle już nie mamy żywności, truposze atakują nas nieustannie.
Jeśli myślisz, że...
Długo już tak nie wytrzymamy, niedawno straciliśmy Ortona, Matiasa i Fletchera.
To się chyba nigdy nie skończy.
Palisada została już częściowo zniszczona, nie mamy już drewna na jej odbudowę, amunicja też nam się kończy, po prostu jest tragedia.
Jeśli tak uważasz. Zawsze to samo.
Skoro już przysłał cię tu Gomez, to potraktuję cię jako wsparcie dla nas.
Raz powiedziałem to bardziej
Ten obóz już dawno nie spełnia swojej funkcji.
Nie, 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 czekaj. Mam tylko odebrać raport.
Czekaj! Lepiej się w nic nie pakować.
Odbierzesz go, spokojnie, ale najpierw pomożesz nam w paru sprawach, wyglądasz na silnego gościa.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Ech, dobra, ale mam nadzieję, że nie będę tego żałował.
Musi być jednak ziarno prawdy.
Więc w czym mogę pomóc?
Potrzebujemy jedzenia.
Ludzie zawsze gadają.
Niedaleko obozu zauważyliśmy dużą grupę cerberów. Trzeba na nie zapolować.
Ludzie zawsze gadają. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Idź do Robina, on wyjaśni ci więcej.
No ale tutaj widzę, moi drodzy, jakieś miksturki, niewykończony miecz, napój, napój.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Czy to jest jakiś fajny napój? No, napój, tak, esencja życia, właśnie ją znaleźliśmy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
No i dlaczego nie wypić jej? Proszę bardzo, maksymalne punkty życia plus 5.
To nie mój problem.
No od razu piję, no bo to są jednak fajne rzeczy.
Tutaj też może coś w domku jest. Jest napój. Czy tutaj coś też ciekawego? Nie. Tutaj akurat był chyba jakiś zwykły, więc to nas nie interesuje. Dobra, do Robina. Do Robina, to chodźmy do Robina.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Robin, Robin. Coś mi to mówi. A gdzie masz swojego Batmana? Robinie.
Kim jesteś?
Mów mi Robin, a ty?
Jestem Bragus.
Co cię tutaj sprowadza?
Zadanie dla Gomeza. Mam odebrać raport.
W takim razie niech Gomez nie spodziewa się pozytywnego raportu. Nasza sytuacja z dnia na dzień się pogarsza.
Przysyła mnie Fabian. Mamy zapolować na Cerbery.
No w końcu! Już nie mogłem się doczekać tego polowania. Jednak we dwójkę nie damy sobie rady. Cerbery to bardzo szybkie i mocne stwory, a znając życie towarzyszy im stado zombie. Bez pomocy innych się nie obejdzie. Zmobilizuj Oktawiana, Pogarta i Hektora do roboty. Z ich pomocą powinno nam się udać.
Dobrze.
Zrobi się. No to jest to polowanie, o którym wam wspomniałem. Dlaczego warto było tamte zombie pokonać samodzielnie?
Kim jesteś?
Ponieważ polując z nimi nie zdobylibyśmy doświadczenia.
Nazywam się Oktawian. Masz przy sobie jakieś piwo? Dawno nie miałem żadnego alkoholu w ustach.
Na zdrowie.
Po prostu. Z nimi jak zapolujemy, to za Cerbery chyba dostajemy expa, ale za zombie pokonane po drodze nie.
Tego mi było trzeba. Równy z ciebie gość.
Potrzebujemy twojej pomocy.
Kto?
Ja i Robin. Planujemy polowanie na Cerbery.
W takim razie jestem gotowy.
No i super. Chodź ziomuś. Nie wiem czemu tak twórca zrobił, czy to jest przeoczenie. No mi się to nie do końca podoba. Zupa korzenna i to tu jeszcze woda. Nie do końca podoba, że mając taką ekipę nie zdobywamy doświadczenia za pokonywane zombiaki. To akurat średnie rozwiązanie.
Przysyła mnie Robin.
Niech zgadnę. Chcecie zaatakować Cerbery?
Zgadza się.
No dobra. Jestem z wami.
Dobra. Ty też tu chodź. I jeszcze trzeci, drugiego właśnie zgarnęliśmy i trzeci Pogart.
Robin cię potrzebuje.
O co chodzi?
O Cerbery. Trzeba na nie zapolować.
W takim razie jestem gotowy. Nienawidzę tych skurwieli. Z miłą chęcią je poćwiartuję.
No ten gość, który tutaj nagrywał głos Pogartowi, taki głęboki ten mikrofon masz, naprawdę głęboki. Muzyka gdzieś tam ucichła. Zapiszmy sobie grę, no bo jednak warto zapisywać. Tak jak wspomniałem, Robin. Słuchaj, ja jestem twoim Batmanem, a my jesteśmy gotowi.
Jesteśmy gotowi.
Doskonale! Za mną!
No to prowadź. Prowadź do Batmobilu.
Na pewno tędy? Okej, czyli nie tędy. No koleś, bo wydaje mi się, że ty drogi nie znasz. No dobra, czyli znasz. Okej. A już myślałem, że z tobą to daleko nie zajdziemy. Jak to moje doświadczenie? 50 155. Mam nadzieję, że na tych cerberach jeszcze troszkę tutaj doświadczenia wbiję. No i w następnym odcinku, jak się spotkamy, to też będziemy bliscy kolejnego poziomu, bo ja tak zawsze robię, że tam są te bydlaki. Że między nagraniami staram się wbić jak najwięcej doświadczenia, tak żebyśmy po prostu na nagraniu wbijali kolejny poziom. Dobra, zapiszmy sobie tutaj grę. Dobra, Robin, bo ziomkowie nasi jeszcze nie dobiegli do akcji. Ej, chodźcie, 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 bo Robin sam może nie mieć szans.
No chodź.
Dobra, ja tego zombiaka biorę na siebie. Ej, mój zombiak był mój. Tak jest. Dobra. No, dużo nie zdobyłem doświadczenia. Jeśli mam być szczery. Dużo nie zdobyłem. No, ale zawsze to coś, nie? Dobra. Trzeba mięso zgarnąć z tych cerberów, bo to jest jakby clue tego zadania. Nie, więc zgarniamy. Tutaj co? Z zombiaka to nie będzie mięska. Cerber. Cerber. Jeszcze jakiś? Nie. No, dużo doświadczenia nie zdobyłem, nie oszukujmy się, mogło być zawsze więcej. No ej. No i co, Robin? Ty to jesteś nienormalny, Robin. Nienormalny. Mylisz drogę, sam atakujesz.
Udało nam się! Dobra, zabierz to mięso i przekaż Fabianowi. Naprawdę świetna robota. W końcu będziemy mieli jakieś jedzenie.
Wracajmy.
Przepuść mnie!
No i spoko, wszyscy wracają. Ja tutaj się nie narobiłem, znaczy... No i tak nie było szans zabić tutaj tych cerberów dużo, więc straty są wliczone po prostu koszta, jakie musiałem ponieść w tym zadaniu. No i trudno, nie zmaksymalizowaliśmy tutaj naszego zysku doświadczenia, natomiast i tak nie jest źle. 512 tysięcy, no jeszcze z ponad 100 tysięcy brakuje nam do kolejnego poziomu. Strasznie wolno to się te poziomy wbija i słabo, że mi nie rosną inne statystyki oprócz siły, zręczności i many i życia, bo też by się przydało. Dobra, słuchaj Fabian, mam mięso.
Polowanie udane. Oto mięso.
Doskonale, powinno na jakiś czas wystarczyć.
Jest coś jeszcze do zrobienia?
Tak, Hektor ostatnio narzeka, że jest zmęczony przez ciągłe stanie na warcie, zresztą widać to po nim. Staniesz dziś w nocy za niego na warcie, przyda mu się wypoczynek.
Czemu akurat ja mam go zmienić?
Dlatego, że każdy tutaj ma swoje określone zadanie, a ty jesteś tutaj wsparciem. Tylko jedna noc. Dostaniesz swój raport po wykonaniu zadania.
Ech, o której zaczynam?
Pogadaj z Hektorem, on powie ci więcej.
No moi drodzy, 14:30, nocna warta, no okej. Oktawian, możesz wracać do siebie, Hektor też możesz wracać do siebie. Ja tylko skoczę, jeszcze postaram się tam, bo widzę, że jeden krwiopijca lata, więc tego krwiopijcę bym spróbował zabić. No i nocną wartę wykonamy w przyszłym materiale.
No chodź!
To dziś krwiopijca latał. Tak mi się wydawało. Czy go tutaj ktoś zabił?
No chodź!
Czy on sobie poleciał gdzieś indziej?
O tak!
Okej, są w wodzie.
No chodź!
Czy to można w ogóle zabić w wodzie? O, 130 expa za takiego krwiopijcy z wody.
Czas trochę pomachać mieczem.
O, to były najłatwiejsze punkty doświadczenia ever.
Czas sobie postrzelać.
Super. No i dobra, czyli na razie tutaj jest czysto. No ja jeszcze wyczyszczę ten teren na pewno, zanim tą nocną wartę przyjmiemy, ale pogadamy już sobie z tym kolesiem, żeby po prostu wiedzieć, na czym stoimy. Słuchaj, Hektor, to twój szczęśliwy dzień.
To twój szczęśliwy dzień.
Co masz na myśli?
Dziś stoję za ciebie w nocy na warcie. Możesz odpocząć.
Serio?
Tak, tylko mam nadzieję, że jakoś mi się odwdzięczysz.
Fabian powiedział, żebym dał ci coś w zamian?
Nie, ale mimo wszystko liczę, że będziesz wyrozumiały. W końcu wyświadczam ci ogromną przysługę.
Oczywiście, że będę. Możesz liczyć na nagrodę. Przyjdź do mnie o północy. Wtedy zaczniesz wartę.
Okej, moi drodzy, czyli mamy czas do północy. Moja postać wygląda tak. Jeśli chodzi o zadania, wyglądają tak. Tutaj dzierżymy najlepszy miecz, jaki w tej chwili możemy, czyli miecz zwycięstwa, maskę gladiatora. Dzięki, że ze mną dzisiaj byliście. Tak jak obiecałem, ten odcinek był trochę dłuższy. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się.